Ja chciałam przede wszystkim przeprosić, że my nie mogliśmy osobiście przyjechać. No niestety zaczynamy następny film, ale Papusza żyje pięknym życiem i to dzięki Romom. Ja bardzo chciałam tu podziękować rodzinie Buriańskich, którzy zagrali w tym filmie, szczególnie Karolince, którą serdecznie pozdrawiamy. Byliście wspaniali. Bardzo też chciałam może pogratulować, to nawet nie jest dobre słowo, ale powiedzieć, że jesteśmy poruszeni tym, co robi Fundacja Klamra i myślę, że to są rzeczy absolutnie bez precedensu. To, że dla nas wszystkich jest miejsce i to, co robicie dla społeczności romskiej, jest naprawdę unikalne. I mam nadzieję, że ten film pomoże też przełamać pewne stereotypy w myśleniu, ale przede wszystkim pozwoli na rozmowę, tak? Kultura romska jest potężną kulturą. Myślę, że o tym też świadczy zainteresowanie filmem na całym świecie, który dostał ponad trzysta zaproszeń na festiwale, pokazy, naprawdę na całym świecie i jest to kultura, która jest organicznie związana z nami, z Polakami. Bez nas by, by, by nie było tych wielu wspaniałych rzeczy w naszej literaturze, w społeczeństwie i naprawdę bardzo jeszcze raz dziękujemy i, i wierzymy, że, że ma sens to, co wy robicie, to, co my robimy i że się spotkamy.